A dla nowych na moim kanale ziomków od razu gadam, że to jest kanał, na którym możecie znaleźć dużo fajnych gier, na przykład Roblox Man i inne gry, które będziecie mi proponować. Będę wszystkie gry, które mi proponujecie, nagrywał, robił wszystko, co będziecie chcieli, robił challenge, które będziecie chcieli, więc chodźcie na mój kanał, nudno wam nie będzie. Gram też zawsze z moimi widzami, więc właźcie do mnie i będziemy razem grać. Tak jest mój kanał właśnie. Mamy tutaj, patrzcie, Sky PvP tam. Ten eventy mam fajne, a ostatnio był też event Power Training Simulator, który możecie zobaczyć, jak go nie widzieliście, na moim właśnie kanale. Tutaj jest. Nasza wyspę spadł meteoryt się nazywa. I więc subskrybujcie mój kanał i lajkujcie, bo moim naprawdę marzeniem jest nabranie 100 subskrypcji przed końcem lata. Nie wiem, czy do tego dojdziemy, ale mam nadzieję, że tak. Ja wam dziękuję serdecznie za to, że mnie wysłuchaliście, a my lecimy. W sumie nie lecimy, ale jak chcecie, to będziemy mogli polecieć do odcinków. Więc subskrybujcie mój kanał i lajkujcie. A się z wami żegnam. Nara, z wami byłem ja, DomBez.